Ten owal narysowany ciągłą kreską to bryła sztywna, która obraca się wokół osi przechodzącej przez punkt O dwa. Oś tę narysowałem w rzucie, w rzeczywistości ona jest prostopadła do płaszczyzny rysunku. Bryła nie jest jednorodna i jej środek masy znajduje się w punkcie O jeden. Odległość środka masy od osi obrotu oznaczyłem przez R. Sytuacja, jaką widzimy, dotyczy chwili, w której bryła wychyliła się od pionu o kąt alfa. Wtedy jej środek masy od położenia równowagi wychylił się o x. Na bryłę działają dwie siły, jej ciężar Q i naprężenie wewnętrzne N. Ruch obrotowy, drgający w tym przypadku bryły sztywnej, odbywa się pod wpływem wypadkowego momentu sił działających. Przyjrzyjmy się jednak sile N. Jej kierunek przechodzi przez oś obrotu, czyli ramię tej siły jest równe zero. Moment siły N jest równy zero. Zatem drgania bryły sztywnej odbywają się pod wpływem momentu siły Q. Stosuję regułę śruby prawoskrętnej i znajduję moment siły Q. Jest on narysowany w rzucie. W rzeczywistości on jest prostopadły do płaszczyzny rysunku i zwrócony w naszą stronę. Piszemy dynamiczne równanie ruchu bryły, a następnie związek między przyspieszeniem kątowym epsilon i liniowym a. Epsilon równa się a dzielone przez r. No i moment siły Q. Moment siły Q jest to iloczyn siły i jej ramienia. Ramię to odległość o jeden O. Dla małych kątów mniejszych niż siedem stopni możemy spokojnie przyjąć, że ten odcinek jest bardzo bliski x. Piszemy więc, moment siły Q jest równy Q razy x. Wyznaczamy przyspieszenie środka masy. Przyjrzyjmy się. Dla danej bryły ten ułamek M G R przez I nie ulega zmianie. Przyspieszenie zależy więc od wychylenia. Zależy wprost proporcjonalnie od wychylenia. A ruch, w którym przyspieszenie zależy wprost proporcjonalnie od wychylenia, jest ruchem harmonicznym. Czyli to przyspieszenie, które znaleźliśmy, jest przyspieszeniem harmonicznym. Z lewej strony masz wzór na, ogólny na przyspieszenie w ruchu harmonicznym. Podstawiamy ten wzór, porównujemy z wyprowadzonym przez nas. Upraszczamy x i wyznaczamy okres drgań wahadła fizycznego o momencie bezwładności I i masie M. Przypomnij sobie, jak wygląda wzór na okres drgań wahadła matematycznego. Jeśli dokonamy podstawienia I przez M razy R, jako L. Zwróć uwagę, podstaw jednostki, sprawdź, że wymiarem tego ułamka jest odległość, długość. To wtedy wzór na okres drgań naszego wahadła fizycznego będzie wyglądał tak, ale trzeba pamiętać, że L jest to ten ułamek. Fizycy nazwali ten ułamek długością zredukowaną wahadła fizycznego. Co to takiego jest? Jest to długość takiego wahadła matematycznego, które drga z tym samym okresem, co wahadło fizyczne w momencie bezwładności I, masie M i odległości środka masy od osi obrotu R.